Kupiłaś matce lody? Lody czy matce kupiłaś? Matka czeka na lody, kretynka, ty se kurwa zdjęcia robisz?
A tak wygląda rak mojej mamy. W sumie piękny.
Dowiedziałem się z gazet, tak mi głupio.
Ja proponuję może kawę, herbatę, dlatego że musimy troszkę poczekać, bo korki są na cmentarzu.
Jest miętowa?
E, tak.
Ja odpuszczam tobie grzechy w imię Ojca. Że modlitwa po namaszczeniu to przeskoczę.
Ciągle tym księdzem jesteś?
Nie, właśnie już nie, dlatego musiałem sprawdzić w ogóle, czy mogę.
Masz tiktaka?
Miętowego. Ty, oni pojechali chyba w, w, w inną stronę, nie? Czy, czy, czy nie?
Panowie, to nie ten kierunek.
W sumie szkoda, że nie będą leżeć razem.
No nie wiem, wiesz, spali też osobno.